Podmywanie. Dowiedz się, jak umyć i zabezpieczyć okolice intymne osobie leżącej.
Przy myciu zawsze staram się sprawdzać, czy nie powstały odparzenia. Co jeszcze powinnam zrobić? Co powinno mnie zaniepokoić?
Rzeczywiście podczas toalety musisz bardzo dokładnie obejrzeć okolice krocza i pośladków pod kątem wystąpienia wszelkich zmian patologicznych, zaczerwienienia, podrażnienia, stanów zapalnych, odparzeń czy odleżyn. Jeżeli taka zmiana się pojawi, musisz od razu działać. Zastosowanie kremu ochronnego pozwoli Ci uniknąć groźnych powikłań, takich jak odleżyny.
Jednym z podstawowych elementów profilaktyki odleżynowej, zwłaszcza u osób pieluchowanych, jest skuteczna ochrona skóry. Arginina przyspiesza metabolizm komórek i nawilża skórę, pozostawiając na niej przeźroczystą warstwę ochronną. Tlenek cynku przyspiesza regenerację już podrażnionej skóry, pozostawiając na niej białą warstwę ochronną. Działa antybakteryjnie i antyseptycznie.
Dorota, przyniosłam Ci zdjęcia skóry, która już jest zaczerwieniona. Zobacz, nie każde zaczerwienienie to zaraz odleżyna. Jeżeli będziesz dbać o kondycję skóry, to zmniejszysz ryzyko powstania zmian patologicznych.
Pani Aniu, mam problem. Dla mnie jako opiekuna podmywanie jest krępującą sytuacją. Jak sobie z tym poradzić?
Rzeczywiście toaleta krocza i pośladków jest sytuacją bardzo krępującą i to dla obydwu stron. Dlatego należy zapewnić choremu intymność. Pani Basiu, będziemy Panią teraz podmywać. Pamiętaj, Dorota, aby nie odkrywać całego ciała. Dorota, pamiętaj o bardzo dokładnym umyciu krocza, tylko nie używaj do tego zbyt zimnej i zbyt gorącej wody i stosuj łagodne środki myjące, tak żeby nie powodowały one podrażnień. Na koniec bardzo dokładnie osusz skórę, tylko nie stosuj pocierania ręcznikiem. Zrób to bardzo dokładnie.
Mycie okolic intymnych wodą jest częścią codziennej toalety całego ciała. Zanim rozpoczniesz, przygotuj wszystkie potrzebne rzeczy tak, by mieć je w zasięgu ręki. Potrzebne Ci będą basen i dzbanek z ciepłą wodą, ręcznik, lotion myjąco-natłuszczający Sanicare, myjka niepodfoliowana Sanicare, podkład higieniczny Sanisoft, krem ochronny z argininą lub tlenkiem cynku Sanicare, rękawiczki Ambulex. Pod pośladki chorej podłóż podkład higieniczny, a na nim połóż basen. Ułóż chorą na basenie. Umyj krocze, zawsze w kierunku od narządów płciowych do odbytu. W ten sposób zapobiegniesz przenoszeniu bakterii z odbytu odpowiedzialnych za powstawanie infekcji. Zabezpiecz skórę kremem ochronnym.
Podłóż podkład pod pośladki chorego. Odciągnij napletek, umyj delikatnie i ostrożnie żołądź kompresem lub wacikiem zwilżonym tylko wodą. Po umyciu naciągnij napletek w ułożenie fizjologiczne, tak aby pokrywał on żołądź. Umyj pozostałą część krocza i zabezpiecz skórę kremem ochronnym.
Uczucie skrępowania towarzyszy obydwu stronom podczas czynności pielęgnacyjnych. Ważne jest, by pamiętać o prawie chorego do poszanowania jego intymności i godności. Dopóki chory jest w stanie samodzielnie się podmyć, należy mu to umożliwić, asystując w razie potrzeby.